Zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy się Tobie.
Dnia dzisiejszego, miesiąca Bożej. Wierzę, że gdy mnie w nim zamordują, zabierze moją duszę Królowa Polski do swych niebieskich hufców, bym mógł jej dalej służyć i bezpośrednio meldować o tragedii mordowanego przez jednych, opuszczonego przez pozostałych narodu polskiego.
Nasz mistrzu, to nieprawda, że w godzinie próby wszyscy cię opuścili. Ani przez chwilę nie byłeś sam. Cały czas była z tobą matka, Najświętsza Boża Rodzicielka. Jak wiele matek potrafiło z godnością cierpieć i znosić niesprawiedliwości, rozumiejąc szlachetne racje i prawe wybory swoich synów, żołnierzy niezłomnych.
Ociera twarz Chrystusa. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Fragment wspomnień. Po 1947 roku pomaganie partyzantom stało się bardzo niebezpieczne. Chłopcy, weseli, przyjemni i religijni, rano zawsze modlili się, mieli swoją pieśń. Wódki nie pili, a jeśli, to bardzo mało. Nasz dom był ostatni we wsi, pod lasem. Psy zupełnie inaczej szczekały na nich. Delikatnie, piskliwie, przyjaźnie. Wtedy mówiliśmy, partyzanci idą, bo psy tak szczekają. A jak przyjeżdżało wojsko czy milicja, to psy ujadały, że mało łańcuchów nie pozrywały. My wstawaliśmy rano, a oni kładli się w nasze łóżko, bo zwykle nad ranem przychodzili. Dzień przesiedzą, zjedzą obiad i kolację, na wieczór wychodzą. Zimą nocowali w domu, latem w stodole. Często opowiadali, jak walczyli z UB. U nas we wsi generalnie społeczeństwo było za partyzantami. Chłopi uważali ich za swych obrońców. Chłopcy zawsze mówili, że prędzej sobie w łeb strzelą, niż dadzą się wziąć żywcem, ale oczywiście nikt nie wierzył, że do tego dojdzie. Nasz mistrzu, to nieprawda, że nie ma ludzi odważnych, albo że są nimi urodzeni bohaterowie. Żeby wyjść z wrogiego tłumu, przebić się przez kordon żołnierzy i pomóc drugiemu człowiekowi, czasami trzeba na szali złożyć swoje życie. W prostych, ale szczerze współczujących i otwartych na cierpienie ludziach ukazałeś wzór bezinteresownej pomocy, poświęcenia i służby bliźniemu. Ile niezłomnych ludzi, dziewcząt i chłopców, kobiet i mężczyzn potrafiło z narażeniem życia nieść pomoc cierpiącym, prześladowanym, wyklętym.
Podporucznik Edward Taraszkiewicz-Żelazny. O ile żyję do tej pory, przypisuję to łasce Najwyższego Boga. Inny człowiek na moim miejscu, mając broń i będąc w takim podziemiu, na pewno stałby się wykolejeńcem. Jednak gdy chodzi o mnie, to zawsze gorąco Boga proszę w codziennym różańcu, by mi dał siłę wytrwać w tej ciężkiej pracy i trudach, które dźwigam na swych barkach. Widocznie Bóg, dobry, iskierkę łaski ma dla mnie. Naprawdę przez tyle lat walki ręce moje nie splamiły się niczym brudnym czy czyjąś krzywdą. Nasz mistrzu, Twój drugi upadek pod ciężarem krzyża wskazuje na ogrom naszych win, które i tym razem nie są w stanie osłabić Twojej miłości ku nam. Raczej czujemy się nią jeszcze pełniej obdarowani. Tylko siła autentycznej miłości do Boga, Ojczyzny i bliźnich utrzymywała niezłomnych w nadziei na zwycięstwo prawdy i odzyskanie upragnionej wolności.
Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Misiu, siedzę w celi śmierci. Śmierci nie boję się zupełnie. Żal mi tylko was, sieroty moje najdroższe. Wiem, że myślą, sercem i modlitwą jesteś stale przy mnie. Odczuwam to. Widzę wówczas twoją zbolałą buzię na procesie. Ty znasz mnie najlepiej. Dlatego musiałaś boleć, słysząc te kłamliwe, prowokacyjne i krzywdzące mnie zarzuty. Bądź, Wisiu, dzielna. Przejdź nad cierpieniem z godnością i spokojem i wiarą w sprawiedliwość Bożą. Tylko nam ona została. Cel twój i zadanie to Andrzejek. I wierzę, że go wychowasz na człowieka, na Polaka i na katolika, że przekażesz mu swoje wartości duchowe i silnie zwiążesz ze mną i ideą, dla której żyłem. Kapitan Łukasz Ciepliński, Plug. Nasz mistrzu, ty nawet w tak strasznym cierpieniu potrafisz swą dobrotliwą uwagę zwrócić na potrzebujących wsparcia. Wiesz, że sami z siebie nie jesteśmy w stanie wykrzesać tyle siły, by sprostać życiowym trudnościom i wyzwaniom. Skąd ta nadludzka siła w naszych niezłomnych bohaterach? Czy tylko z ich twardych charakterów? A może także z duchowego i modlitewnego wsparcia bliskich?
Izabela Kochanowska, pseudonim Błyskawica, sanitarka oddziału Dekutowskiego Zapory.
Izabela Kochanowska, pseudonim Błyskawica, sanitariuszka oddziału Hieronima Dekutowskiego Zapory. Przeszłam straszne śledztwo. Miałam konwejery, to znaczy, że przez kilka dni i nocy, bez przerwy, ubecy kazali mi stać. Przesłuchujący się zmieniali, a ja bez posiłku, wody i odpoczynku musiałam stać przy ścianie. Pierwszą noc stałam na jednej nodze. Trzeciego dnia zażądałam jedzenia, a oni przynieśli mi solonego śledzia. Cała spuchłam, dostałam gorączki. Jak mnie wyprowadzili do ubikacji, to zaczęłam spuszczać z płuczką wodę i ją pić. W końcu byłam tak spuchnięta, że nie mogłam już stać i krew lała mi się z nosa. Jak leżałam na podłodze, śledczy pochylili się nade mną i kazali podpisać jakiś protokół. Ale ja się tak zacięłam, że choćby mnie krajali na kawałki, to bym nie podpisała. Po prostu nie chciałam, żeby ktoś przeze mnie został aresztowany. Nasz mistrzu, czyżby twój trzeci upadek wskazywał na trudną do policzenia wielokrotność naszych upadków? Jeśli tak, to jakże o własnych siłach mamy powstawać? Bez Twej boskiej pomocy jesteśmy bezradni i przegrani. Dodaj nam wiary, nie pozbawiaj nadziei. Obudź w nas ducha ufności. Jeśli wobec tak trudnej rzeczywistości i niewyobrażalnych cierpień nasi niezłomni rodacy potrafili czuwać, zasypiać i budzić się z imieniem Maryi, Królowej Korony Polskiej i Twoim imieniem, w sercu i na ustach, to i nam. Prosimy, udziel tej łaski.
Bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Matko Bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.